Dzień dobry moi drodzy, witam w odcinku poświęconym torebkom Louis Vuitton. Odpowiemy dzisiaj sobie wspólnie na pytanie, który z tych modeli warto kupić, który jest najbardziej uniwersalny, czy w ogóle warto takie pieniądze wydawać na jedną torebkę. I ta perspektywa, którą ja mam odpowiadając na te pytania i wchodząc w dyskusję, wygląda tak. Ta torebka ma 7 lat, ma lat 6 lub 7 mniej więcej. Ta torebka ma 2,5 roku. Ten kolor jest wyprzedany, więc jeżeli jesteście zainteresowane, kochane tą torebką, no to warto się dowiedzieć, gdzie ona jest dostępna i po prostu tam pojechać. Ja swoją kupowałam na Kudamie w Berlinie właśnie 2,5 roku temu, w sierpniu 2021. Ta jest kupowana Neverfull w KDW właśnie 7 lat temu, to był 2016. Natomiast ten Speedy został przeze mnie kupiony chyba w Pyskatym Zamszu albo w jakiejś takiej innej stronie z używanymi rzeczami różnych takich lepszych marek. I ona wtedy chyba była roczniakiem czy coś takiego, z tego co pamiętam. No i teraz, moi kochani, mamy tutaj trzy różne rodzaje tego płótna canvas. To najbardziej uniwersalne, które pasuje do wszystkiego, to Monogram Canvas, które ma pewien minus. Mianowicie te jasne elementy skóry z czasem ciemnieją w sposób, który nie każdemu się podoba. Bardzo dobrze widać to na tej torebce, bo miejscami to jest takie złotawe, miejscami to wpada w brąz. Może to być uznane jako nieestetyczne, ale z drugiej strony sposób, w jaki te elementy się starzeją, świadczy o oryginalności torebki i wydaje mi się, że w tych podróbach, w których są używane jakieś tam plastiki czy sztuczne skóry, ten proces nie ma miejsca, więc jeżeli wasza koleżanka ma na przykład taką torebkę, która cały czas ma takie jasne, takie beżowo-kremowe te elementy po roku, po dwóch, to możliwe, że ma właśnie podróbę. Więc to moim zdaniem ten canvas jest najbardziej uniwersalny, bo on pasuje i do jasnych stylizacji, i do ciemnych, i do sportowych, i do eleganckich. Mieści bardzo dużo. Ja w tym Neverfullu potrafię zrobić zakupy spożywcze, mieć komputer i naprawdę nic się tutaj nigdy nie urwało. Po prostu uwielbiam tę torebkę. Natomiast Damier Ebene jest moim zdaniem najbardziej elegancki. Po niespełna 3 latach brązowe elementy wyglądają wciąż równie dobrze. Zapach tej torebki, to jak ona wygląda w środku, akurat tutaj są moje rzeczy, bo ją aktualnie noszę.
To wszystko wygląda naprawdę, jakby ona była kupiona tydzień temu, a uwierzcie mi, ja tych torebek nie oszczędzam. Ja je traktuję jako właśnie takie torebki codzienne do pracy. Tutaj wrzucam kompa pionowo, bez problemu w ogóle najmniejszego. Minus tych dwóch modeli to, że one się nie zapinają. Dla mnie to nie jest taki problem, no ale gdybym jeździła komunikacją miejską, no to pewnie bym się stresowała, że łatwo tu rękę włożyć, więc warto wziąć to pod uwagę. No i właśnie kupując tę torebkę, dopasować ją po prostu do swojego stylu życia, do swoich potrzeb. Torebka Speedy 35, którą darzę ogromnym sentymentem. I to jest Damier Azur, czyli ta jedyna jasna torebka u Louis Vuitton. Niektóre złote elementy już są troszkę zdrapane i to też jest ciekawe, że obok jest torebka, która ma podobny wiek i tutaj to wszystko wygląda dużo lepiej po prostu, nie? Więc nie wiem, od czego, słuchajcie, to zależy, ale tę torebkę można kupić z długim paskiem. Ona, mój mąż się śmieje, że ona wygląda jak na kulę do kręgli przez ten fason. To jest fason bardzo popularny w czasach, kiedy ja byłam studentką. Wtedy Paris Hilton go nosiła i on mi się tak kojarzy z tymi starymi czasami, takimi stylizacjami, różowe sukienki właśnie ze Speedim. No i stąd ten mój sentyment. Warto do tej torebki dokupić sobie takie podłoże, to wygląda tak, bo bez niego jak wrzucimy tutaj rzeczy, ona wygląda po prostu obrzydliwie, wiecie, to wszystko tutaj się wypacza, jest nieestetyczne, wygląda jak psu z gardła. Natomiast jak ona trzyma taką formę torby do kręgli, to moim zdaniem wygląda to bardzo zawadiacko, jest takie, no nie wiem, no takie przeurocze. Nie widzę w tym, nie dopatrywałabym się elegancji, ale na takie luźne dni, nawet jak teraz jestem w tym outficie, do tego ugi albo jakieś sneakersy i właśnie ta torebeczka. Noszenie jej tutaj jest nie do końca wygodne, więc jak wiecie, że czekają Was duże zakupy, to zdecydowanie najwięcej napchacie tu. Środek tej różowej troszeczkę mi wyblakł, ale też uważam, że nie ma tragedii. Tutaj dużo napchacie, ale wtedy będzie ciężko, będzie niewygodnie. Speediego można kupić z dodatkowym długim paskiem, ale ten model jest, można powiedzieć, jakby innym modelem Speedy, bo tu nie możemy doczepić paska, gdyż nie ma na to miejsca, nie ma tych odpowiednich zaczepów. Ten Graceful jest dla mnie bardzo ciekawą torebką, bo jak pojechałam do Berlina Z zamiarem zakupów właśnie niespełna 3 lata temu, mówię o tej wizycie, to miałam ochotę na zupełnie inny model i nie dość, że mój Piotrek mi odradzał ten model, to też pani pracująca w Louis, w ogóle w Niemczech, w tych salonach zawsze spotykam super miłych, takich naprawdę przyjaznych ludzi i ta pani mi powiedziała, że ta torebka to była Alma, którą ja chcę kupić, że ona ma niewygodne zapięcie, że ona jest taka cute, ładnie wygląda, ale lepiej sobie wziąć tego Gracefula, który jest trochę workowaty, układa się bardzo różnie. Naprawdę ten kanwas wygląda super w różnych odsłonach i pasuje zarówno na poważne spotkania, do eleganckich stylizacji, do garnituru, jak i do trampek, kiedy jestem bardziej sportowa, przez to właśnie, że ma taką trochę workowatą formę. Wspomniałam o tym, że mąż mi doradzał i tutaj też warto o tym powiedzieć, bo może kogoś to interesuje. Wszystkie torebki kupuję sobie sama. Mój mąż jest przeciwnikiem takich drogich zakupów, on uważa, że to jest próżne, hedonistyczne i w ogóle dla niego bezsensowne, ale też rozumie, że ja to lubię, bo po prostu jestem inna, więc kupuję sobie sama te torebki. Gdybym miała doradzić jakąś torebkę Louis Vuitton do zakupu jako pierwszą, tą wymarzoną, ukochaną, to byłby to albo Neverfull w rozmiarze MM, bo ten większy jest po prostu przeogromny i nawet jak ktoś jest trochę wyższy, taki bardziej postawny, to i tak on wygląda po prostu dziwnie. To jest oczywiście tylko moje odczucie, a ten ma taki po prostu rozmiar idealny i to, że od wielu lat inne marki kopiują ten model, włącznie z jego właśnie designem, z jego rozmiarem, no o czymś to, słuchajcie, świadczy. On jest po prostu mega wygodny. A no i nie powiedziałam wam, że on ma jeszcze tu w środku taką kosmetyczkę, można ją przyczepić, odczepić, niezależnie sobie coś tutaj chować, nosić ją po prostu osobno. Niektóre dziewczyny nawet sprzedają ją jako osobną torebkę na różnych aukcjach. No i tak, doradziłabym na pewno albo ten model, albo tego Gracefula. I ja z tym Gracefulem miałam taką sytuację, że jak go kupiłam, to miałam takie, że mega się cieszę, że sobie kupiłam torebkę, bo zawsze jak się wchodzi do salonu, to jakby cały ten entourage, to wszystko jest takie super miłe. Ale miałam takie, no kurczę, nie wiem, nie jestem do niej przekonana. I z czasem pokochałam tę torebkę tak, że noszę ją dużo częściej niż Neverfulla, który był kiedyś moim ulubieńcem, więc z perspektywy czasu nie wiem, czy bym nie doradziła właśnie tego Graceful, bo on jest taki ciekawszy. On jest bardziej unikatowy, Neverfulla jest dużo na ulicach cały czas przez te wszystkie lata. No i jeżeli chodzi o wygodę i takie, wiecie, długość paska i w ogóle, to one są dość podobne, no nie? I tutaj też napchacie trochę <laughs> zakupów na spokojnie.
I mi się strasznie podoba też właśnie to w tej ciemnej skórze z czerwonym środkiem. Wygląda absolutnie przeobłędnie. Jeżeli chodzi o porównanie marki Louis Vuitton do innych marek premium, których torebki noszę, to uważam, że te są najbardziej odporne na działanie czasu. Wyglądają pięknie po wielu latach. Na przykład te jasne elementy przy tym monogramie strasznie mi się podobają. Tutaj mnie to wkurza trochę, że one są aż za ciemne, więc nie wiem, może oddam to do jakiejś renowacji, do czyszczenia, bo ogólnie wciąż uwielbiam tę torebkę. Ale porównując na przykład Louis Vuitton do Prady i Miu Miu, to w ogóle to jest przepaść. Te torebki, pierwsza moja taka droższa torebka, którą kupiłam, jak jeszcze mnie nie znaliście, zanim miałam kanał na YouTube, to była torebka Miu Miu, taka czarna ze złotymi elementami. Ja ją nosiłam tak długo, że ona się rozpadła. Ona była parę razy już naprawiana, co chwilę mi puszczały właśnie te takie kółeczka, te elementy, po prostu masakra. I właśnie ona była mało trwała i ta skóra z czasem się coraz bardziej wycierała. I po prostu jak już ostatnie miesiące żywota tej torebki, to ona była jak papier. Tutaj ten kanwas, nic takiego się nie dzieje, on się w ogóle nie wyciera, wygląda cały czas tak samo, nic tu nie pęka. Niesamowite jest wykonanie tych torebek, więc gdybym w ogóle miała poradzić komuś, nie, że o, mam odłożony, pierwsza torebka, spełnione marzenia, albo mąż chce mi kupić, albo coś tam, to na pewno bym po prostu w markę Louis Vuitton trafiła, dlatego że, no wiecie, jedna porządna torebka jest lepsza niż żadna porządna torebka, a jak masz wydać kupę kasy i kupić sobie Pradę, która ci się zniszczy, bo na przykład moja Saffiano wygląda jak psu z gardła, też jest taka, że to już raczej są ostatki, jak ją noszę, może nie ostatki, bo i tak będę ją nosić, bo mam do niej też duży sentyment, ale no nie wygląda tak super. Pokażę Wam może w innym odcinku, nagramy sobie coś takiego, że pokażę Wam rzeczy, z których jestem niezadowolona, drogie rzeczy, o. Przede wszystkim torebki, bo ja to głównie, jak już mam więcej wydać, to na torebkę. Zdecydowanie tak, Gucci zależy od modelu. Niektóre modele super, inne trochę się niszczą. Saint Laurent, no jest ok, ale jednak no Louis Vuitton wygrywa jak dla mnie. Po prostu pozostawia konkurencję daleko za sobą, więc jak macie jakieś pytania o moje torebki i w ogóle jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to ja nie wiem, jak to jest możliwe, proszę szybko zasubskrybować, bo dużo takich filmów modowych u mnie się pojawia. Dajcie znać, czy lubicie tę markę, czy raczej unikacie, czy macie jakieś torebki, które chcecie mi polecić Louis Vuitton. Może za jakiś czas coś nowego u mnie się pojawi z tej marki, zobaczymy. W każdym razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Do zobaczenia, akurat idealnie ktoś przyszedł. Pa!